Rzucili napalm na demokrację, te słowa nabrały realnego znaczenia. Sprawa próby podpalenia biura Platformy Obywatelskiej wstrząsnęła Warszawą i całą Polską. Ale to, co dzieje się teraz, jest jeszcze bardziej niepokojące. W tle przemówienie Bąkiewicza, zatrzymany recydywista i wpis Donalda Tuska, który mrozi krew w żyłach. Czy to już otwarta wojna polityczna? Witam Was serdecznie. Nazywam się Alicja i prowadzę kanał Alicja Plotki Gwiazdy, gdzie razem odkrywamy to, co bulwersujące, niepokojące i często zamiatane pod dywan. Dziś zabiorę Was w sam środek politycznego kryzysu, który może zmienić wszystko. W miniony piątek siedemnastego października w Warszawie doszło do incydentu, który już teraz określany jest jako próba politycznego podpalenia. Biuro Krajowe Platformy Obywatelskiej miało stać się celem ataku. Z relacji wynika, że grupa ludzi próbowała je podpalić, a jednym ze świadków tego aktu był poseł K O Witold Zembaczyński. Jego komentarz nie pozostawił wątpliwości. Moje pierwsze skojarzenie to słowa Bąkiewicza o napalmie. Ktoś naprawdę wziął je sobie do serca. To nie była już metafora. To była rzeczywistość. W poniedziałek, dwudziestego października, zatrzymano czterdziestoczteroletniego mężczyznę podejrzanego o udział w ataku. Co istotne, nie był to człowiek anonimowy dla organów ścigania. Donald Tusk opublikował na Platformie X dramatyczne przypomnienie. W czerwcu usłyszał zarzuty zagrożenia mi śmiercią, w październiku próbował podpalić siedzibę Platformy. Trudno nie odczuć tu ogromnego ciężaru tych słów. Lider P O nie zatrzymał się jednak na suchych faktach. Wprost wskazał odpowiedzialnych moralnie. Bąkiewicz i Kaczyński muszą być zadowoleni. Te słowa padły nie bez powodu. Kilka dni przed atakiem, podczas manifestacji PiS, Robert Bąkiewicz, jeden z liderów środowisk narodowych, mówił rzeczy, które dziś budzą grozę. Z mównicy padły apele: nie bójcie się sądów. Wyrwać chwasty. Rzucać napalm, by nie odrosły. Dla wielu były to słowa pełne przemocy, nienawiści, wyjęte jakby z podręcznika propagandy. Ale dla kogoś mogły stać się impulsem. Inspiracją do działania. Prokuratura nie pozostała bierna. Z informacji medialnych wynika, że Okręgowa Prokuratura w Warszawie wszczęła dochodzenie z urzędu w sprawie słów Bąkiewicza. Sprawdza, czy jego wypowiedzi nie były nawoływaniem do popełnienia przestępstwa. To bardzo poważny krok i nieczęsto podejmowany wobec tak głośnych postaci życia publicznego. W całej tej sprawie najbardziej przerażające jest jednak to, jak cienka może być granica między radykalnym językiem a realną przemocą. Zatrzymany mężczyzna według Tuska miał już wcześniej grozić mu śmiercią. Teraz został przyłapany na próbie podpalenia biura jego partii. Przypadek? Dla wielu zbyt wygodny.
To nie pierwszy raz, kiedy słowa wypowiadane na manifestacjach stają się iskrą. Historia zna wiele takich momentów. Ale dziś jesteśmy świadkami czegoś więcej. To realne zagrożenie dla bezpieczeństwa publicznego i powód do pytań, gdzie leży granica odpowiedzialności politycznej. Czy wystarczy potem powiedzieć, to nie ja? Czy za język nienawiści ktoś w końcu odpowie? Witold Zembaczyński nie krył emocji. Wskazał, że atak na biuro P O był czymś więcej niż tylko wybrykiem. To efekt atmosfery, którą ktoś bardzo świadomie buduje, mówił. I trudno się z nim nie zgodzić. Bo kiedy padają słowa o napalmie, a chwilę później ktoś próbuje podpalić siedzibę partii, nie da się tego oddzielić grubą kreską. Niezależnie od tego, jaki będzie finał śledztwa, społeczeństwo już teraz powinno wyciągnąć wnioski. Mamy do czynienia z niepokojącym zjawiskiem, które wymaga zdecydowanej reakcji nie tylko prawnej, ale i moralnej. Słowa mają moc. A politycy muszą pamiętać, że są odpowiedzialni nie tylko za to, co robią, ale i za to, co mówią. Na dziś to wszystko, kochani. Mam nadzieję, że ten materiał skłoni Was do refleksji. Bo choć polityka bywa brutalna, nie może być bezkarna. Jeśli chcecie być na bieżąco z najgłośniejszymi sprawami, dramatami i tajemnicami, subskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy, zostawcie komentarz i napiszcie, co wy sądzicie o tej sprawie. Czy to jeszcze retoryka, czy już groźba? Czy granice zostały przekroczone?